Chyba się coś pobrudziło. Okej, to możemy zaczynać. Dzisiaj być może będzie śmiesznie. Na pewno inaczej. Przyda się trochę poczucia humoru i dystansu. No, jakby co, to uprzedzałem. Środa rano. Niczym zombie dotarłem pociągiem do Berna. Wysyłają mnie na konferencję do Zurychu. Nie wiedzieli, że wczoraj miałem koncert i położyłem się spać właściwie dzisiaj? No ale dobra, niech im będzie. W Bernie kilka minut na przesiadkę. Na szczęście perony obu pociągów są od siebie blisko. Pociąg I C E do Zurychu, godzina siódma jedenaście. No to idziemy. Tylko czemu tutaj jest tak stromo? Pociąg po lewej i po prawej oczywiście nie zapamiętałem z wyświetlacza. Lubię piętrowe, ale ten po prawej wygląda na jakiś nowszy. Czyżby Pendolino? W dzień powszedni między Bernem a Zurychem kursują aż sto cztery pociągi, z czego pięćdziesiąt dziewięć to połączenie bez stacji pośrednich. Najszybsze z nich pokonują odległość dziewięćdziesięciu sześciu kilometrów w niecałą godzinę, więc łatwo policzyć sobie średnią. Na niektórych odcinkach pociągi rozpędzają się do ponad dwustu kilometrów na godzinę, w pełni korzystając z nieustannie ulepszonej trasy nazwanej Bahn dwa tysiące. W Szwajcarii warto znać i korzystać ze zniżek, dzięki którym twoja podróż będzie tańsza. Normalny bilet w obie strony kosztuje aż sto dwa franki, z halbtaxem to pięćdziesiąt jeden. Natomiast ja dziś skorzystałem z uprzejmości pani Kazi w mojej gminie, która po otrzymaniu paczuszki z polskimi ptysiami sprzedała mi bilet gminny całodzienny do wykorzystania w całej Szwajcarii, czterdzieści pięć franków, taki rarytas. W pociągu zadziwiająco pusto, a zwykle składy o tej porze jeżdżą nabite po ostatnie miejsce. Łudziłem się, że pod koniec listopada będzie coś widać na zewnątrz kwadrans po siódmej. Tak, na pewno. Po chwili zrezygnowałem z przebojowego timelapsa, tym bardziej, że Morfeusz wezwał mnie w swoje objęcia na najbliższe czterdzieści pięć minut. czterdzieści pięć minut cichutkich, bez wstrząsów, tylko ta głowa jakoś tak leciała. Nieco po ósmej dojeżdżam powoli do Zurychu. Za oknem wspaniała Szwajcaria. Pogoda dzisiejszego poranka rozpieszcza mnie niesamowicie, oddając całe piękno tego kraju. Bukiet szarości spryskany odrobiną ożywczej mgły przecinanej tu i ówdzie przez przejeżdżające... A zaraz, co ja gadam? Po prostu, no, jest późna jesień i pół Szwajcarii leży pod jednym wielkim płaszczem mgieł i chmur. Jak chcesz słońca, pojedź w Alpy, najlepiej wysoko.
Nächster Halt, Zürich Hauptbahnhof, Endbahnhof. Wir bitten Sie auszusteigen und verabschieden uns von Ihnen.
Wysiadam z pociągu i według planu dnia mam poszukać tramwaju numer cztery. E, no dobra. W lewo czy w prawo? Jest tablica odjazdów, ale jej nie będę potrzebował, no bo po co? Jest też punkt informacyjny, z pewnością z niego nie skorzystam. Mapa w plecaku mówi, idź w lewo, ale co tam, pójdę w prawo. Pod ziemię przez cały dworzec, jeden przystanek tramwajowy dalej. Po prawej stronie świeże warzywa i owoce, a sklep należy do jednej z największych sieci sprzedaży Migros. Jestem zdziwiony, że tak mało ludzi o tej porze na dworcu. Przecież koło ósmej sporo osób powinno pędzić jeszcze do pracy. A zaraz, może szli o siódmej? Przy okazji wszedłem do jednego z technicznych sklepów, żeby kupić kabel do ładowania komórki, którego zapomniałem z domu, ale jak zobaczyłem cenę dwadzieścia dziewięć franków za głupi kabelek, to zrezygnowałem. Fajna fontanna, przez chwilę myślałem, że to tylko gra dźwięku i świateł, ale... No nie, mam wodę na obiektywie. No i jak ja teraz będę nagrywał? Jadę do góry w nadziei, że znajdę w końcu tramwaj numer cztery. Jest i on, ale nie w tę stronę. Chyba. Nadjeżdża mój pojazd, a ludzie ze znudzeniem patrzą na kolejnego vlogera marzącego o karierze na YouTubach. Wsiadam do tramwaju i jadę na konferencję. To będzie już nuda ekstremalna i podsypianie, więc wam daruję. Wieczorem wysiadam z wielką radością z nabitego do ostatniej osoby tramwaju i wracam na dworzec. W planach mam jeszcze zobaczenie tutejszego jarmarku bożonarodzeniowego. Jarmarku będącego w całości pod dachem dworca. Po chwili docieram do części dworca przeznaczonej na jarmark i po raz kolejny doświadczam tego, jak bardzo moja kamera nie radzi sobie, jak nie ma za dużo światła. Tam w tle widzicie wielką choinkę. Wiecie, czemu tak błyszczy? Cała obleczona jest ogromną ilością kryształków Swarowskiego.
Każdy znajdzie tu coś dla siebie. Co ciekawe, część stoisk rozpoznaje, ponieważ dokładnie takie same są w Bernie. Ostatnio Krzysiu Gonciarz mówił, że fajne światło jest bardzo ważne. No, to znalazłem trochę fajnego światła. Pokręciłem się jeszcze trochę, no bo co można zobaczyć w kwadrans? Z pewnością trzeba tu jeszcze będzie wrócić, ale może już z kimś tutejszym, kto mnie oprowadzi. Póki co wszystkie fajne blogerki i vlogerki nagle podczas mojej wizyty powyjeżdżały ze Szwajcarii. Sieje popłoch normalnie, drżyjcie. Nawet w Szwajcarii zdarzają się wypadki, szczególnie przy tak dużym natężeniu ruchu kolejowego. Pociąg I C E wypadł z szyn w Bazylei, powodując automatycznie opóźnienia w większej części kraju. Na szczęście nikomu nic się nie stało, ale wypadek ten odbił się czkawką na szwajcarskiej punktualności pociągów jeszcze przez cały następny dzień. Okazuje się, że pociągi w Zurychu jeżdżą z dwóch różnych pięter, dlatego zjeżdżam w dół w poszukiwaniu peronu trzydziestego drugiego. No trochę łatwo się tu zgubić. Znam przynajmniej jedną polską vlogerkę, która kręciła materiał na tych schodach. Tutaj pozdrowienia dla Agnieszki M P Vlog. Być może znów niedługo zobaczycie, jak coś razem nagrywamy. Powiem wam, że w sumie to ładny ten dworzec. Wygląda, jakby był niedawno odremontowany. Dociera do mnie, że dobrze, że remontują dworzec w Bernie, bo hala peronowa wygląda dosyć smutno. Czekam na pociąg. Na wszelki wypadek poszedłem do właściwego sektoru, bo przejście wzdłuż kilkunastu wagonów to dość długa wycieczka. Przy okazji zmieniają mi peron na trzydziesty pierwszy. Jest i pociąg, tym razem piętrowy i niestety już nie pusty. Przez pół podróży oglądam na kamerze, jakie fantastyczne ujęcie nagrałem i zastanawiam się, czy w ogóle to się do czegokolwiek nadaje. A zmęczony, u mnie na wsi, jak to na wsi. Wygwizdów to i nagle śnieg spadł. W tak trudnych warunkach pogodowych pełznę do domu, a z wami się żegnam, kłaniając się w pas, że dotrwaliście do końca. Zostawcie kciuka w ramach uznania, a i subskrypcją nie pogardzę. Do zobaczenia w następnym odcinku Krainy Yarpenna. Darz bór i czuwaj!